Aby w ogóle zacząć mówić o układzie rozrządu, powiemy sobie, jak działa silnik. Poruszę tutaj silnik czterosuwowy, gdyż jest on teraz najczęściej spotykanym silnikiem. Silnik czterosuwowy działa w czterech tak jakby trybach, czyli ssanie, sprężanie, praca i wydech. I teraz możemy omówić sobie poszczególnie każdy cykl pracy silnika czterosuwowego. Pierwszy suw, czyli suw ssania, odbywa się na bardzo prostej zasadzie. Mamy cylinder, w którym tłok posuwa się ruchem posuwisto-zwrotnym, czyli po prostu góra-dół po jednej wyznaczonej linii. I teraz tak, tłok porusza się w dół, wytwarzając w komorze, czyli w cylindrze, podciśnienie. Wówczas otwiera się zawór ssący i powietrze jest zasysane do środka cylindra. No i teraz tu może być kilka wariantów, bo w silnikach zasilanych gaźnikiem bądź wtryskiem pośrednim do cylindra dostaje się mieszanka paliwowo-powietrzna, a z wtryskiem bezpośrednim, czyli na przykład silniki diesla, przykładowo na pompowtryskach, bądź silniki benzynowe z bezpośrednim wtryskiem paliwa, do cylindra ssane jest tylko i wyłącznie czyste powietrze. Drugim suwem jest suw sprężania. Ten suw polega na tym, że nasz tłok, który już pobrał albo mieszankę paliwowo-powietrzną, albo samo powietrze, porusza się w górę w kierunku swojego GMP. Co to jest? To jest górne martwe położenie tłoka, czyli osiągnięcie tak jakby największego wychylenia do góry.
No i tłok poruszył się w górę, sprężając tę mieszankę bądź powietrze. No i już spalanie odbywa się w kolejnym suwie. Trzeba dodać, że oba zawory, i ssące, i wydechowe, są w tym wypadku zamknięte, bo jeżeli byłby któryś otwarty, no to mielibyśmy tak zwane przedmuchy, gazy wydostawały się po prostu na zewnątrz. Trzecim suwem jest suw po prostu pracy. Tłok, który porusza się w naszym cylindrze, poruszył się już do góry, osiągając swoje górne martwe położenie, czyli największe sprężanie. W tym momencie mieszanka jest zapalana albo świecą zapłonową w silnikach benzynowych, bądź następuje samozapłon poprzez samosprężenie mieszanki w silnikach o zapłonie samoczynnym, czyli po prostu w silnikach diesla. Znów nasze oba zawory są zamknięte. No i ten zapłon powoduje przesunięcie tłoka w dół. I praca, która musi być tu wytworzona, musi być na tyle duża, aby zasilić kolejne trzy suwy, czyli suw wydechu, suw ssania i suw sprężania. Po prostu ta praca musi wytworzyć taką siłę, aby tłok mógł się obrócić jeszcze parę razy, aby kolejne cykle zostały wykonane. No i jeszcze trzeba powiedzieć, że coś takiego, jak tutaj powiedziałem, następuje w silnikach z wtryskiem gaźnikowym i pośrednim, bo jeszcze w silnikach o wtrysku bezpośrednim przed osiągnięciem górnego martwego położenia jest wtryskiwane paliwo i wtedy tworzy znowu nam się ta mieszanka i potem już jest wspólne dla każdego wtrysku to samo. Naszym ostatnim suwem, suwem czwartym, jest suw wydechu, gdzie otwierane są zawory wydechowe, a zamknięty jest zawór ssania. To powoduje, że gazy, które się wytworzyły, mogą uciec do kolektora wydechowego, no bo bądź kolektora wydechowego połączonego z turbo, ale to jest tam osobny odcinek. Teraz możemy sobie jeszcze powiedzieć o sterowaniu zaworami.
No, omówię tutaj najbardziej popularny dla naszych współczesnych silników sterowania, mianowicie OHC, czyli Overhead Camshaft, czyli po prostu wałek rozrządu znajduje się tak jakby ponad głowicą silnika. No i teraz ogólnie mamy stosowane dwa rozwiązania SOHC, gdzie mamy po prostu jeden wałek, od angielskiego single. To charakteryzuje się tym, że mamy najczęściej ułożony centrycznie jeden wałek, a także mamy do OHC, czyli z angielskiego double, podwójny wałek rozrządu. No i nad głowicą znajdują się dwa wałki. Żeby sterować zaworami, musimy mieć ustawiony luz zaworowy. Do tego wykorzystujemy na przykład szklanki, tak zwane. Szklanka to nic innego jak między wałkiem rozrządu a samym zaworem mamy taki kompensator luzu, taki popychacz po prostu, i on nam pozwala na regulację tego luzu. Drugim rozwiązaniem są dźwigienki, gdzie wałek porusza dźwignią, czyli na jednym końcu mamy kompensator luzu, a na drugim końcu mamy sterowanie zaworem. Skoro opisaliśmy już sobie działanie naszych zaworów i w ogóle ruchu tłoka w silniku czterosuwowym, możemy przejść do układu rozrządu. No i co to jest ten układ? Układ rozrządu jest to nic innego jak połączenie wałka rozrządu i wału korbowego za pomocą czegoś. No i najpopularniejsze tutaj są dwa rozwiązania. Połączenie paskiem i połączenie łańcuchem. Pasek jest bardzo szeroko stosowany. Należy go wymieniać co 30, 60, 90 tysięcy. Pasek ma to do siebie, że on jest wykonany z gumy, oczywiście wzmacnianej gumy, jednakże no, guma ma to do siebie, że się starzeje, więc pasek, jeżeli nie wymienia się go, bo się nie osiągnęło danego przebiegu, należy go wymienić po prostu, bo guma się zestarzeje i też może puścić, co może nieść za sobą katastrofalne konsekwencje, bo w silniku kolizyjnym, czyli w takim, gdzie zawory mogą dotknąć czasami tłoka, mogą się powyginać, może się tłok uszkodzić.
Może zostać uszkodzona głowica. Bardzo wiele rzeczy może się stać. Rozwiązanie z łańcuchem było też szeroko i stosowane w silnikach na przykład Volkswagena. Były tam zasilane silniki v5, niektóre silniki TSI. Też było stosowane w BMW bodajże. Łańcuch ma to do siebie, że jest troszeczkę bardziej wytrzymały od napędu paskowego. Jednakże łańcuch też może się rozciągnąć, więc nieprawidłowa eksploatacja też może wpłynąć na żywotność tego łańcucha.